Moi drodzy, sorki, że spóźniam się z filmami, ale mam remonty w domu, kładę panele i tak dalej, jest trochę roboty. Mam przygotowane już dla Was trzy filmy. Pierwszy film to jest z regeneracji tej wieży. Tak, ja wiem, że kanał jest poświęcony motoryzacji, aczkolwiek regenerujemy tylko obudowę, więc metody nakładania podkładu, koloru i tak dalej jak najbardziej nadają się na ten kanał. Drugi film to na razie nieważne i trzeci to wymienimy sobie w Escorcie MK7. A nie powiem wam co, wymienimy sobie tylko, powiem wam, pokażę wam tylko, że to. A co to jest, zgadnijcie sami. Jeżeli oczywiście kogoś obchodzą w ogóle te filmy, które ja robię, to i czeka na nie, to sorki za spóźnienie, aczkolwiek wiem, że <laughs> niewiele osób to obchodzi, no ale dobra. Tutaj taka zagadka. Zgadnijcie, z jakiego samochodu pochodzi ten kawałek blachy. Trzymajcie się ciepło, niedługo następny filmik. Pozdrawiam Was, a to był tylko taki szybki, mały update, co dalej i jak dalej. Na razie.